Wiecie, dlaczego nie mówię wprost, na przykład w jaki sposób można zarobić? Bo jest tutaj wiele osób, które mówi, jak krok po kroku gdzieś dochodziło do czegoś, jak zarabia fajne pieniądze, w jaki sposób. To takie osoby są uważane za jakichś naciągaczy, ściemniaczy, chce, ludzie chcą, aby im to udowadniać. Jak udowadniają, to twierdzą, że nie, że to tata im kupił, cokolwiek innego. Dlatego nie mówię wprost, bo można nawet zarabiać na przykład kupując ode mnie produkt, przyczepę i tworzyć swój biznes na kołach. Ale nie o to chodzi, żebym tu coś reklamował. Chodzi o samą chęć do działania. Co możesz robić, na przykład nie zarabiać tej kwoty, którą podałem na swoim etacie, no to możesz, nie wiem, po godzinach czyścić auta, pielęgnować auta. Bardzo fajne pieniądze można z tego wyciągnąć. Co jeszcze? Najważniejsze w dzisiejszych czasach social media. Prowadzić social media firmom okolicznym w swojej miejscowości. Wiele w ogóle tego nie robi, a za chwilę bez tego, jak przyjdzie kryzys, naprawdę będą ciężko wsiądli, jeśli nie będą mieli już jakiejś docelowej grupy odbiorców. Więc pomyśl o tych pomysłach, może ci się przyda.
Chciałbyś zarabiać pieniądze przez internet, ale nie masz wystarczająco dużo czasu? W takim razie pokażę Ci, jak można zacząć zarabiać nawet tysiąc dolarów tygodniowo, bo dasz sobie radę bez żadnego doświadczenia.